Na mostek wycieczkowca Costa Concordia pięćdziesięciodwuletni kapitan Francesco Schettino, który dopiero drugi rejs dowodził tym statkiem, zaprosił dwie osoby. Dwudziestosześcioletnią mołdawską tancerkę i hostesę Dominikę Cemortan, z którą, choć był żonaty, znajdował się w chwilowym romantycznym związku, oraz Antonello Tievoli, szefa służby kelnerskiej, który pochodził z wyspy Isola del Giglio, obok której statek właśnie przepływał. Kapitan zapomniał zabrać ze swojej kabiny okularów. Wielokrotnie musiał prosić zatem pierwszego oficera, Cirio Ambrosio, by ten odczytał dla niego wskazania radaru. Wśród włoskich i greckich kapitanów niezwykle popularny jest salut. Praktyka ta swymi korzeniami sięga czasów starożytnych i polega na przepływaniu jak najbliżej brzegu, by w ten sposób członek załogi pochodzący z danej miejscowości mógł pozdrowić swych bliskich stojących na brzegu. Oddając salut przy wyspie Giglio, kapitan Schettino chciał także pozdrowić Mario Palombo, byłego kapitana Costa Concordia, który na wyspie miał jeden ze swych domów. Armatorzy wielkich kruizerów przymykali oko na takie praktyki, traktując je jako swoiste atrakcje dla spragnionych wrażeń pasażerów. Podobnie jak oko przymykał właściciel Costa Concordia na wyczyny kapitana, którego twarz wykorzystywana była przez Costa Cruises w celach marketingowych. Reklamy pokazywały Schettino stojącego na mostku, pewnie żeglującego swym statkiem przez rzekę Hudson na tle panoramy Manhattanu. Kapitan Schettino zadzwonił z mostka do kapitana Palombo. Okazało się, że emerytowanego kapitana nie było na wyspie. Był w drugim domu na kontynencie. Rozmowa zaskoczyła byłego kapitana. On i Schettino nie rozmawiali od co najmniej siedmiu lat. Zaskoczenie było tym większe, gdy usłyszał pytanie o głębokość dna morskiego przed wyspą Giglio, świadczące o tym, że kapitan chce przeprowadzić Costa Concordia w odległości około siedmiuset metrów od brzegu. Palombo odpowiedział, że w tamtym rejonie jest głęboko, ale biorąc pod uwagę fakt, że zimą na wyspie jest niewielu turystów, nie ma powodu, aby płynąć tak blisko.
Pasażerowie zasiedli właśnie do kolacji, na którą podano szafranowe risotto i rybę, kiedy głośny huk przerwał muzykę i statek zaczął się kołysać. Początkowo ogłoszono, że wystąpiła usterka elektryczna, a kelnerzy kazali gościom pozostać na miejscach. Usłyszeliśmy głośny huk, szklanki i talerze spadły ze stołów, statek przechylił się, światła zgasły i wybuchła panika, zeznał później pasażer Luciano Castro. O dwudziestej pierwszej czterdzieści dwie Costa Concordia z czterema tysiącami ludzi na pokładzie uderzyła w rafę osiemset metrów od wejścia do portu. Zszokowany kapitan powiedział tylko: nie widziałem tego.
Katastrofy morskie.
Począwszy od lat pięćdziesiątych przewaga oceanicznych liniowców zaczęła słabnąć, gdy samoloty z napędem odrzutowym zaczęły przewozić pasażerów przez ocean w coraz krótszym czasie. W zabieganym wieku dwudziestym szybkość pokonania oceanu stała się ważniejsza niż styl przepłynięcia go. Podróż między Londynem a Nowym Jorkiem uległa skróceniu najpierw do ośmiu, później sześciu i pół godziny, a następnie, wraz z wprowadzeniem do eksploatacji naddźwiękowych samolotów Concorde, do czterech godzin. Na morzach, obsługując krótkie trasy, pozostały jedynie promy pasażerskie i pasażersko-samochodowe oraz jedyny liniowiec oceaniczny Queen Elizabeth druga dla tych, którzy preferują wolniejszy styl podróżowania w bardziej luksusowych warunkach. Na oceanach pojawiły się natomiast wycieczkowce. Ogromne statki o długościach nawet ponad trzystu pięćdziesięciu metrów, posiadające akwaparki, bary i restauracje, ścianki wspinaczkowe, boiska, baseny i jacuzzi, spa, centra fitness, teatry, kina, dyskoteki czy kasyna, mogące zabrać na pokład nawet pięć do sześciu tysięcy osób. Zmienił się także sposób żeglowania. Statek przypływa rano do portu, pod burtę podstawiane są autokary wycieczkowe, znudzeni i zmęczeni nocnymi imprezami pasażerowie jadą, czasem nawet do końca nie wiedząc dokąd i po co, zwiedzają zabytki w ekspresowym tempie, wracają na statek, który nocą przepływa do innego portu, po czym od rana scenariusz się powtarza. I tak przez tydzień lub dziesięć dni. Tyle, że z romantyzmem morza, do którego z pokładu jest kilkadziesiąt metrów, nie ma to już nic wspólnego. Jednym z takich wycieczkowców, dwudziestoczterogodzinną pływającą dyskoteką i galerią handlową, była Costa Concordia.
Katastrofy morskie.
Armatorem Costa Concordia była spółka Costa Crociere. Był to największy włoski statek wycieczkowy, dłuższy o dwadzieścia jeden metrów od Titanica i mogący zabrać na pokład o tysiąc trzysta pasażerów więcej niż Titanic. Była to wyjątkowo luksusowa jednostka. Na pokładzie znajdowało się tysiąc pięćset kabin, cztery baseny, pięć restauracji i dwupiętrowe, największe spa, jakie kiedykolwiek zainstalowano na statku. Nazwa jednostki nawiązywała do idei jedności i pokoju między narodami europejskimi. Trzynaście pokładów nosiło nazwy państw europejskich: Austrii, Belgii, Francji, Niemiec, Wielkiej Brytanii, Grecji, Irlandii, Włoch, Holandii, Portugalii, Hiszpanii i Szwecji. Najwyższy pokład nosił zaś nazwę Polska. Nazwy barów, restauracji i sal balowych nosiły nazwy europejskich miast. Był trzypiętrowy teatr o nazwie Ateny, były bary Dublin, Budapeszt i Berlin, restauracje Rzym i Mediolan, kawiarnia Helsinki, sala konferencyjna Praga, kasyno Barcelona, dyskoteka Lizbona i sala balowa Wiedeń. A wszystko to wokół dziewięciopiętrowego patio rozświetlonego feerią kolorowych świateł. trzynastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku około godziny dziewiętnastej Costa Concordia opuściła Civitavecchia we Włoszech. Kolejnym portem miała być Savona, następnie Marsylia we Francji, Barcelona i Palma de Mallorca w Hiszpanii, Cagliari na Sardynii, Palermo na Sycylii, skąd miał mieć miejsce powrót do Civitavecchia. Tygodniowy rejs zwany Profumo Citrus Fruit, czyli perfumy z owoców cytrusowych, kosztował tysiąc trzysta euro dla dwóch osób z dzieckiem. Na pokładzie znajdowało się trzy tysiące dwieście sześć pasażerów z sześćdziesięciu dwóch krajów, w tym dwunastu Polaków oraz tysiąc dwudziestu trzech członków załogi. Wprawdzie kapitan i wszyscy oficerowie byli Włochami, ale połowę załogi stanowili Filipińczycy i Hindusi. A ponadto Indonezyjczycy, Brazylijczycy, Rosjanie, Anglicy, Kolumbijczycy, Peruwiańczycy, Hiszpanie, Chińczycy i mieszkańcy Hondurasu.
Katastrofy morskie.
Po przepłynięciu trzydziestu trzech mil Costa Concordia znalazła się na wysokości wyspy Isola del Giglio, której nazwę można przetłumaczyć jako Wyspa Lilii. Normalna trasa przebiegała około ośmiu kilometrów od brzegu, ale kapitan postanowił zboczyć ze swego standardowego kursu i zbliżyć się do brzegu, by oddać salut. W tym celu musiał jednak wyłączyć wspomagający manewrowanie komputer z zaprogramowaną trasą rejsu i przejść na sterowanie ręczne. Nie był to pierwszy przypadek, gdy Costa Concordia przepływała tuż obok wyspy. Podobna sytuacja, choć jeszcze pod dowództwem poprzedniego kapitana, miała miejsce czternastego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku, gdy statek przeszedł w odległości dwustu trzydziestu metrów od wybrzeża. Burmistrz wystosował wówczas list z podziękowaniem za niecodzienny spektakl w czasie trwania festiwalu na wyspie. Tym razem kapitan Schettino postanowił przepłynąć między wysepką Les Col i Giglio. Szerokość cieśniny między nimi wynosiła zaledwie dziewięćdziesiąt metrów, zaś głębokość dziesięć metrów. Przejście tamtędy takiego kolosa, jakim była Costa Concordia, przy prędkości dziesięciu do jedenastu węzłów należy uznać za nieprawdopodobne. Kapitan twierdził, że skały w cieśninie nie były zaznaczone na mapie, ale na mapach papierowych Włoskiego Instytutu Hydrograficznego widać je wyraźnie. W pewnej chwili kapitan zauważył na kursie małą, skalną wysepkę. Natychmiast nakazał zwrot, ale z powodu problemów językowych indonezyjski sternik skierował statek w przeciwnym kierunku. Skorygowanie manewru zajęło wprawdzie zaledwie trzynaście sekund i dziób ostatecznie odchylił się od kursu, ale rufa zderzyła się z rafą. Po szyciu kadłuba powstała dziura o długości pięćdziesięciu trzech i szerokości siedmiu metrów. Kadłub Costa Concordia podzielony był na wodoszczelne przedziały. Zalanie czterech z nich nie przesądzało jeszcze o losie statku. Ale już kilka chwil po zderzeniu woda pojawiła się w pięciu przedziałach. Zalana została maszynownia, elektryczne silniki napędowe i generatory prądu, powodując utratę kontroli nad statkiem. Wycieczkowiec tonął. Powoli wytracał prędkość, ale siłą inercji minął maleńki port, skalisty półwysep Point Gabinara i zaczął oddalać się od wyspy na otwarte morze. Kapitan Schettino zdał sobie sprawę, że jeśli nie uda mu się osadzić statku na skałach, ewakuacja pasażerów z otwartego morza będzie o wiele trudniejsza lub zgoła niemożliwa, gdy statek zacznie tonąć na głębokości ponad stu metrów.
Jednak najbliższy ląd, Point Gabinara, był już za statkiem. Morze jednak okazało się łaskawe i prąd oraz wiatr zaczęły powoli spychać jednostkę w stronę skalistych brzegów wyspy. Kapitan Schettino popełnił kolejny błąd, który znacznie utrudnił ewakuację i przyczynił się do większej ilości zgonów. Kazał rzucić masywne kotwice statku. Zdjęcia zrobione później przez nurków wyraźnie pokazały, że nie wbiły się one w dno, lecz leżały płasko na skałach z pazurami skierowanymi do góry. Wystarczyło to jednak do tego, żeby przytrzymały statek w miejscu, który przechylił się jeszcze bardziej, uniemożliwiając spuszczenie szalup z lewej burty. Szczęściem w nieszczęściu było to, że statek położył się na prawej burcie na niewielkiej głębokości u podnóża klifu. Gdyby przewrócił się na lewą burtę, z nad wody wystawałaby najprawdopodobniej tylko jego stępka. Dno w tym miejscu opada dość stromo i istniało realne niebezpieczeństwo osunięcia się statku w głębinę.
Katastrofy morskie.
Podobnie jak w przypadku zatonięcia koreańskiego promu Sewol, Straż Przybrzeżna o incydencie nie dowiedziała się od załogi statku. Wystraszona pasażerka zadzwoniła do mieszkającej we Włoszech córki, a ta do Straży Przybrzeżnej, która o dwudziestej drugiej czternaście skontaktowała się z pokładem. Kapitan Schettino jednak zbagatelizował niebezpieczeństwo. Po około dziesięciu minutach Straż Przybrzeżna ponownie skontaktowała się ze statkiem. Dopiero wówczas załoga przyznała, że statek nabiera wody. Jednak jedyna prośba Schettino dotyczyła wyłącznie przysłania holowników. Kapitan nie wezwał pomocy standardową procedurą Mayday, a Straży Przybrzeżnej i służbom kryzysowym armatora zaniepokojonych telefonami pasażerów udzielał nieprawdziwych informacji. O godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści dziewięć przypłynął pierwszy statek ratowniczy. piętnaście minut później kapitan ostatecznie nakazał opuszczenie pokładu Costa Concordia, chociaż według doniesień łodzie ratunkowe zostały już zwodowane wcześniej. Na statku wybuchła panika. Spotęgował ją rozkaz najpierw kobiety i dzieci. Rodziny, które trzymały się razem, miały zostać rozdzielane. Kobiety nie chciały iść bez mężów, mężowie nie chcieli stracić żon i dzieci.
Około godziny dwudziestej trzeciej dwadzieścia Schettino zszedł z mostka i wkrótce opuścił statek. Trzynaście minut później ostatni członkowie załogi opuścili stanowiska, mimo że na statku znajdowało się około trzystu osób, które zostały ewakuowane dopiero około godziny szóstej rano. W ciągu sześciu godzin z pokładu Costa Concordia zabrano cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt cztery osoby i przewieziono je na wyspę Giglio, otwarto szkołę i kościół, wszystkie hotele, bary i restauracje, a rozbitkowie otrzymali ciepłe napoje, jedzenie i koce. Byli niekompetentni, powiedział Giuseppe Lanzafame, były marynarz, który był na pokładzie z żoną i dwiema córkami. Zmusili nas do pozostania na pokładzie przez półtorej godziny, nic nam nie mówiąc. Od razu zauważyłem brak przygotowania członków załogi, którzy nie wiedzieli, jak opuścić szalupy ratunkowe. Wielu nie wiedziało, jak się z nami porozumieć, ponieważ nie mówili ani po włosku, ani po angielsku. W pewnym momencie musiałem wytłumaczyć jednemu z nich, jak manewrować łodzią ratunkową i musiałem się nią zająć, ponieważ nie wiedział, co robić i był bardziej przerażony niż my, dodał. Inny pasażer, Francesco Frontera, powiedział: Załoga, która składała się głównie z Hindusów, Filipińczyków i mieszkańców Sri Lanki, nie myślała o ratowaniu starszych, dzieci i niepełnosprawnych. O pierwszej czterdzieści sześć kapitan De Falco z włoskiej Straży Przybrzeżnej ponownie zadzwonił do Schettino, który był już na brzegu z innymi oficerami Costa Concordia. Padły wówczas słowa, które podobnie jak słowa wypowiedziane przez ukraińskich obrońców Wyspy Wężowej pod adresem rosyjskiego krążownika Moskwa, stały się kultowe i pojawiły się na koszulkach noszonych przez młodzież. Słowa owe brzmiały Vada a bordo caso, co można przetłumaczyć wracaj k***a na statek. Schettino odmówił. W sądzie twierdził, że spadł z przechylonego pokładu i cudem wylądował na dachu łodzi ratunkowej. Następnego dnia o godzinie szóstej akcja poszukiwawcza została tymczasowo wstrzymana, ale dzień później nurkowie uratowali jeszcze trzy osoby, które zostały uwięzione we wnętrzu wraku. Koreańskie małżeństwo będące w podróży poślubnej i członka załogi, który do ostatniej chwili próbował wyprowadzić z ciemnych korytarzy pasażerów i złamał nogę.
W katastrofie zostały ranne sześćdziesiąt cztery osoby, trzydzieści dwie zginęły, a ostatnie ciało wydobyto dopiero w listopadzie dwa tysiące czternastego roku, gdy statek był już w stoczni złomowej. Jedynym dzieckiem, które nie przeżyło katastrofy, była pięcioletnia Diana Arlotti, która zginęła wraz ze swym ojcem, gdy wrócili do kabiny po lekarstwa dla niego.
Katastrofy morskie.
Niemal natychmiast po katastrofie pojawiły się pytania dotyczące postępowania Schettino i innych oficerów załogi. Dwa dni po katastrofie aresztowano kapitana i pierwszego oficera pod zarzutem nieumyślnego spowodowania śmierci i porzucenia statku, nim ewakuowani zostali wszyscy pasażerowie. Pierwsza rozprawa odbyła się w lipcu dwa tysiące trzynastego roku. Czterech członków załogi, dyrektor serwisu kabinowego Manrico Giampedroni, pierwszy oficer Sirio Ambrosio, trzeci oficer Silvia Coronica i indonezyjski sternik Rusli Bin, a także koordynator kryzysowy armatora Roberto Ferrarini przyznało się do różnych zarzutów, w tym nieumyślnego zabójstwa, i na mocy ugody z prokuratorem zostali skazani na wyroki w zawieszeniu niższe niż trzy lata. W tym samym miesiącu Schettino stanął przed sądem po tym, jak odmówiono mu ugody. Został oskarżony o zabójstwo, spowodowanie wypadku i opuszczenie statku. W czasie dziewiętnastomiesięcznego procesu, podczas którego odbyło się ponad siedemdziesiąt rozpraw, prokuratorzy twierdzili, że był tchórzem i idiotą, podczas gdy Schettino twierdził, że jego działania uratowały wiele żyć i że stał się kozłem ofiarnym. Prokuratura zażądała piętnastu lat więzienia za spowodowanie śmierci przez zaniedbanie, dziesięciu lat za katastrofę statku, osiem lat za każdego z ponad trzystu pasażerów pozostających na pokładzie Costa Concordia po tym jak Schettino uciekł ze statku, i taką samą liczbę lat za każdego zabitego. W sumie dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt siedem lat więzienia. W lutym dwa tysiące piętnastego roku Schettino został skazany na ponad szesnaście lat więzienia. Złożył apelację od wyroku, który jednak został utrzymany w mocy w maju dwa tysiące siedemnastego roku. Wkrótce potem Schettino rozpoczął odbywanie kary w więzieniu Rebibbia w Rzymie.
Odszkodowania dla pasażerów obejmowały wypłatę jedenastu tysięcy euro na osobę, aby zrekompensować wszystkie szkody, w tym utratę bagażu i mienia, stres psychiczny i utratę przyjemności z rejsu oraz zwrot szeregu innych kosztów i strat, w tym wartości rejsu, podróży lotniczej i autobusowej, koszty podróży do domu, wydatki na leczenie oraz wszystkich wydatków poniesionych na pokładzie podczas rejsu. Armator obiecał również zwrot całego mienia przechowywanego w sejfach kabinowych w zakresie możliwym do odzyskania oraz umożliwienie pasażerom dostępu do programu pomocy psychologicznej. Płatności te nie miały być potrącone z żadnej kwoty, którą firmy ubezpieczeniowe wypłacą pasażerom. Jedna trzecia z nich przyjęła ofertę. Związek zawodowy reprezentujący załogę negocjował odrębne pakiety odszkodowań. Członkowie załogi otrzymali pensję za cały okres obowiązywania umowy, ale nie krócej niż dwa miesiące. Otrzymali również zwrot kosztów transportu do domów i do dwóch tysięcy dwustu pięćdziesięciu funtów za utracone mienie osobiste.
Katastrofy morskie.
Wyspa Giglio leży na chronionym obszarze morskim archipelagu toskańskiego, zatem ochrona środowiska związana z wrakiem Costa Concordia była szczególnie istotna. Statek leżał na boku na podmorskiej półce klifu, co powodowało obawy, że może się ześlizgnąć i rozpaść, powodując wyciek ropy. Aby zmniejszyć potencjalne szkody, wokół wraku umieszczono zapory przeciwolejowe, a w lutym dwa tysiące dwunastego roku ratownicy zaczęli usuwać ze zbiorników statku ponad dwa tysiące ton paliwa. Wypompowywanie ropy trwało miesiąc. W tym czasie przystąpiono również do usuwania wraku w ramach największej morskiej akcji ratowniczej w historii. Dopiero we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku Costa Concordia o wadze stu czternastu tysięcy ton została ostatecznie doprowadzona do pionu. Przez dziewiętnaście godzin pracowało nad tym pięćset osób, wykorzystując specjalnie zbudowane podwodne platformy i dźwigi. W lipcu dwa tysiące czternastego roku statek, wyposażony w kilka stalowych pływaków, został odholowany do Genui we Włoszech, gdzie został pocięty na złom.
Katastrofy morskie.
Utrata Costa Concordia to przełomowy moment w historii marynarki. Był to największy statek pasażerski, jaki zatonął kiedykolwiek, detronizując pod tym względem Titanica, który był krótszy o dwadzieścia dwa metry, węższy o osiem metrów i o tonażu mniejszym o sześćdziesiąt osiem i pół tysiąca ton. Na pokładzie wycieczkowca było o dwa tysiące pasażerów więcej niż na Titaniku i ich ewakuacja była największą morską operacją w dziejach ludzkości. Na Titaniku była ona jednak zorganizowana, na pokładzie nie wybuchła panika, na Costa Concordia natomiast była chaotyczna i bezładna, a w panikę wpadli nawet członkowie załogi. Katastrofy Titanica i Costa Concordia dzieliło równo sto lat. Pierwszy statek zatonął piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset dwunastego roku, drugi trzynastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku. Powiązania z Titanikiem okazały się jeszcze bardziej widoczne, gdy prasa podała, że na pokładzie Costa Concordia znajdowała się Valentina Capuano, trzydziestoletnia wnuczka pasażerki, która przeżyła katastrofę Titanica.
Katastrofy morskie.
W następnym podcaście opowiem Wam o bardzo mało znanych, dramatycznych wydarzeniach, jakie rozegrały się na północnym Pacyfiku w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, kiedy to radziecka barka desantowa T trzydzieści sześć wraz z czteroosobową załogą zdryfowała na pełne morze. Już dziś zapraszam i do usłyszenia.